Jesteśmy w grupie osób, które, którym nie uniemożliwiono dzisiaj zadanie pytania. Zadanie pytania w bardzo ważnej, interesującej wszystkich Polaków sprawie, a mianowicie na temat nowelizowanej dzisiaj ustawy, tak zwanej ustawy naprawczej. Nazywajmy rzeczy po imieniu. To nie jest ustawa naprawcza, a ustawa likwidująca obecną rolę Trybunału Konstytucyjnego. Nazywajmy rzeczy po imieniu. To nie jest Sejm, który szanuje opozycję, marszałek, który szanuje opozycję, a marszałek, który knebluje usta opozycji, nie pozwalając zadawać, nawet zadawać pytań. Nazywajmy rzeczy po imieniu. Dzisiaj gołym okiem widać, że mamy do czynienia z pełzającym zamachem stanu, bo likwidacja takiej instytucji, jaką jest Trybunał Konstytucyjny, to jest element zamachu na instytucję państwa praworządnego, państwa opartego o obecną konstytucję, na którą przysięgał prezydent Rzeczpospolitej, na którą my również przysięgaliśmy jako parlamentarzyści. Wyrażamy stanowczy protest i nasz protest przekażemy w formie pisemnej marszałkowi Sejmu.
Jesteśmy w sytuacji, kiedy marszałek Kuchciński stworzył e, tak naprawdę nową izbę parlamentu, w której nie można zadawać pytań, e, w której wybiera się, kto te pytania zadaje, w której posłowie, którzy już e, wejdą na mównicę, są karani karami finansowymi. E, I Sejm niemy w historii już był, tylko wtedy za murami Sejmu stały działa. Teraz marszałek Kuchciński spełnia tą funkcję. Blokuje absolutnie demokrację e, w naszym parlamencie. I to jest absolutny skandal. Nie można się na to zgodzić i klub Platformy Obywatelskiej na to absolutnie się nie zgodzi.
Ja chciałam tylko powiedzieć, że zwyczaj zamykania ust i nieudostępniania możliwości zadania pytań funkcjonuje również podczas prac komisji. Wczoraj, mimo że trzynaście godzin spędziliśmy na sali podczas prac komisji, zadaliśmy pytania, nie otrzymaliśmy żadnej odpowiedzi. Pytaliśmy, na jakiej podstawie został zwołane posiedzenie komisji po przegłosowanym przerwie do siódmego stycznia. Niestety takiej odpowiedzi nie otrzymaliśmy. Nie wiemy więc, czy wszystkie decyzje, które były podjęte podczas nielegalnego posiedzenia komisji, mają moc prawną i czy dzisiejsze posiedzenie Sejmu też ma taką moc.
Szanowni Państwo, marszałek uzurpuje sobie nowe kompetencje. Żaden przepis regulaminu nie pozwala cenzurować wypowiedzi posłów. Tymczasem marszałek wielokrotnie przerywa posłom i cenzuruje wypowiedzi. Ogranicza dostęp do trybuny. Jeżeli dopuścił, może dopuścić, ale jeżeli już dopuścił pytania, to nie może limitować ilości tych pytań. Może limitować czas zadawania pytań. Zapisało się do głosu około czterdziestu posłów Platformy Obywatelskiej. On dopuścił tylko pięć pytań.
To jest przypadek bez precedensu. Tak jeszcze w historii demokratycznego Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej nie było. Precz z cenzurą.
Proszę Państwa, ja jestem od ośmiu lat członkiem Komisji Ustawodawczej. Nigdy nie było takiej sytuacji, jaka teraz ma miejsce. Natomiast chcę zwrócić Państwa uwagę na rzecz, którą mam nadzieję wszyscy już widzą. To nie są kneblowane usta tylko opozycji. Te usta mają również e, kneblowane e, eksperci, e, biuro legislacyjne. Proszę Państwa, nie została dopuszczona żadna wypowiedź e, ludzi ze świata nauki, e, ze świata prawa. Nikt się z tym nie liczy. Jeżeli ktoś jeszcze dzisiaj w tym kraju uważa, że to jego nie dotknie, to jest naprawdę w błędzie. To jest po prostu kwestia czasu.
Proszę Państwa, chciałabym jeszcze powiedzieć jedną rzecz, że posłowie Platformy Obywatelskiej mają tak samo demokratyczny mandat, tak samo zostaliśmy wybrani w demokratycznych wyborach jak posłowie PiS. Niech o tym pamięta pan marszałek Kuchciński.
Szanowni, Szanowni Państwo, marszałek powinien stać na czele, na straży godności Sejmu. W tej chwili marszałek Sejmu stoi na straży bezprawia. Przypomnę tylko, że dzisiaj został złamany artykuł czternasty ustawy o wykonywaniu mandatu posła i senatora. Poseł ma prawo do wyrażania swoich stanowisk oraz zgłaszania wniosków podczas spraw rozpatrywanych na posiedzeniach Sejmu. To nie jest przywilej marszałka do tego, żeby dopuszczać nas do głosu. To jest nasz obowiązek ustawowy wobec wyborców, żebyśmy wyrażali w sposób publiczny nasze stanowiska. Dzisiaj tego prawa zostaliśmy pozbawieni. Zapisaliśmy się do pytań, do tych pytań nie zostaliśmy dopuszczeni. To jest ewidentne łamanie nie tylko regulaminu Sejmu, ale ustawy o wykonywaniu mandatu posła i senatora.